Dzień dobry kochani, witajcie, witajcie. No, jest szansa, że może się troszeczkę za mną stęskniliście. Witam, witam, o zdrowie pytam wszystkich. Kochani, a ja tu ze zdrowiem. Ach, niedawno byłam chora. Jak nie byłam chora, to długo, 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 a jak tak, to troszkę mnie tam zmogło. Kochani, sok z buraków czerwonych i z marchwi. Ile to tak powiedzmy, nie wiem, ze 6 buraków, 3 duże marchewki, 2 mniejsze, obrać do sokowirówki i jeszcze później na koniec wcisnęłam sobie, no, pół cytryny na pewno, no jako taki konserwant, bo zrobiłam wczoraj, żeby było na dzisiaj, chociaż kochani, tak mi idzie ten sok, super. Także kochani, wasze zdrowie. No kochani, może powiem tak, bardzo mi smakował sok z marchewki. Mąż wymyślił, mówi, no przecież mamy sokowirówkę, to zrobię. No to zrobił, a ja mówię, dobra, to ja jeszcze sobie zrobię, dołożę buraczków. I buraczki, kochani, buraki czerwone kupiłam. No i powiem Wam, że ten sok mi smakuje i jest ta różnica, bo ja tych soków różnych kupowałam, posłuchajcie, bo ja tak testuję, taki sok, nie mówię o napojach, tylko taki sok, taki. I jest różnica, że to, no ja rozumiem, że to jest sok, który trzeba wypić w ciągu 2 dni <laughs> maksymalnie, bo przecież tam są konserwanty, no przecież jakoś stoi na półce, no to się musi dziać. Kochani, witam Was z mojego studio. Zobaczcie, no jak powstaje obraz, bo tak się chwalę trochę tymi obrazami, ale kochani, ja je maluję. Ostatnio cała, <laughs> jak tu wisiały na ścianie w jednym pokoju, w drugiej spakowałam, bo mi się trafił kurier i mówię, dobra, zawieź do domu, do Polski, niech tam leżą spakowane, czekają jak przyjadę i porozwieszam. Także wszystko pojechało, a teraz jest nowa ściana z nowymi obrazami, z dwoma nowymi, a te następne maluję. Także kochani, jak to wygląda? Najpierw takie dwa słowa i zaraz się będę z Wami dzielić. Kochani, to jest tak, najpierw maluję tło, bo to jest tak, no maluję, no nie wiem, aktualnie przeszedł mi ten kolor, bo to jest tak w zależności co czuję, jak czuję, także taki teraz, takie jest tło i maluję. Maluję najpierw tło, drugim ruchem, no to musi wyschnąć, nie? To jest, a to są akryl, to jest akryl. No to już jest prawie skończone, ale jeszcze tak troszeczkę tu tam jeszcze inaczej widzę, jeszcze trochę więcej tych białych będzie. No to tak, jak widzicie. Także temat mam aktualnie moje kwiaty, kosmosy z mojego ogródka. I jeszcze tutaj, o zobaczcie, mam następne już przygotowane, mniejsze, większe, tak jest celowo. Także to jest celowo taka kolorystyka i na tym będę malować, nie wiem, kwiaty, łąkę, także mam taki etap Etap łąkowo-kwiatowy. No tutaj jest jeszcze takich różnych bajerów, bo to tło też jest istotne, żeby było różnobarwne i wtedy ten wierzch wychodzi ciekawy. A tutaj to są płótna, to które kupuję, kochani, w Akcjonie. Tam jest bardzo dobrze, można, chociaż w Polsce to można kupić. Tu też, tutaj jeszcze nie kupowałam, także online też dużo różnych. O, tu zobaczcie, tyle mam różnych farb. To są takie różne zestawy, także jak dzisiaj będę tutaj dokończała, bo tak, to jest... To już 3 razy podchodziłam do tego obrazu, czyli tło, później te drobiazgi, te kwiaty, no i teraz to wszystko widzicie, to jest jeszcze wszystko mało. Także dopiero będę nakładać następną pomarańczową farbę i zobaczymy, jak to wyjdzie i tak będę kończyć. Kochani, czym się dzisiaj chciałam z Wami podzielić? Taki jest temat ciekawy, o obowiązkach. Zobaczcie, każdy z nas ma obowiązek, a gdy nie ma, no teraz jest pytanie, dlaczego tych obowiązków nie ma? Czyli najpierw mamy obowiązek, no tak, no przedszkolny niekoniecznie, bo do przedszkola to w sumie to fajnie, jak dzieci pójdą, jak to ktoś kiedyś powiedział, że dziecko jak jest w przedszkolu, to wszystkie choroby dziecięce przejdzie w wieku dziecięcym, bo one na przykład tak jak ospa i dziecko przechodzi, ma 3-5 krostek, a dorosły tą samą ospę przechodzi i ma 7 rzutów. To mówię z życia, to sprawdzone. <laughs> Także jak 30-latka zachorowała, bo się zaraziła od tego młodego, który miał 5 lat, mówię, no czy, no może 5 całych krostek. Także no dziecko przeszło ospa, choroba wieku dziecięcego. No to przedszkole jest takim obowiązkiem, no może sześciolatek, no szkoła jest naszym obowiązkiem. No i idziemy tak poprzez szkołę. Witam oczywiście młodzież na moim kanale. Bardzo się cieszę, że czasem zaglądacie do mnie. Kochani, sprawdziłam w statystykach i mam, no ten przekrój, <clears throat> ten wachlarz tych moich widzów jest naprawdę coraz większy i to bardzo mnie to cieszy. I kochani, no i mamy ten obowiązek szkolny. No i co, jaki jest obowiązek w szkole? Przede wszystkim chodzić do szkoły. I tak jak ja swoim dzieciom mówiłam, no kochani, ja wam mogę pomóc, no mogę dać wam lekcję, mogę wam podpowiedzieć w pracy domowej, pomóc w pracy domowej, ale za was do szkoły nie pójdę. I kochani, to tak powiedziałam w ramach szkoły. Ale przecież to można powiedzieć, że życia za ciebie nie przeżyję. I nagle się okazuje, że ten obowiązek to jest cały czas wokół nas. Co jest jeszcze tak na początku powiem, zaznaczę w tym obowiązku. W obowiązku jest istotne, żeby obowiązek i relaks, i odpoczynek, no bo obowiązek to praca. Przecież odrabianie lekcji to praca. I jak to jest najpierw dla dzieci? Co jest, posłuchajcie, czego się uczymy w domu? Mama mówiła, myj zęby, myj zęby. W szkole mówili, myj zęby. No myj zęby. To jest obowiązek. To są takie czynności poranne czy no i wieczorne, które no trzeba się umyć. Kochani, ja się śmieję teraz i <laughs> jak mówię, że trzeba się umyć, ale powiem Wam na przykład, że to jest taka moja już obserwacja życiowa, Że dobrze, jak ktoś jest nauczony takiego mycia codziennego, takiego dbania o sobie, ale wiele osób jest nienauczonych. I mówię to, bo widziałam młodzież, która dbała o siebie. No tutaj, ja konkretnie powiem tak, tutaj w Niemczech oczywiście, kochani, jak na przykład mieszkaliśmy i obok mieszkaliśmy, gdzieś tam była w takim wspólnym, jak to się nazywa, pod jednym dachem i była młodzież, która prała pościel, prała ciuchy swoje, a byli tacy, co tych ciuchów bardzo nie prali. Oni się nawet rzadko myli. To dlatego mówię, że to widziałam, z tym się zetknęłam. Czy to jest dobre, czy to złe? To, kochani, ja nie mówię w kwestii oceny, tylko o tym, co jest lepiej, bo łatwiej jest nauczyć się sprzątać, się śmieję, <laughs> myć się, ale nie, chodzi o to, że sprzątać po sobie. Sprzątnąć w pokoju, trzymać porządek, bo później jak człowiek się nauczy takiego nieporządku, to on w ogóle nie odróżnia, bo w sumie po co ten porządek ma być, jak może lepiej, żeby był nieporządek, nie? W sumie jak nie przeszkadza, powiem wam, że ja to tak miałam, że ja nie jestem fanką sprzątania domu. To nie, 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 to kochani, ja to wolę pójść do pracy, wrócić, odpocząć i jak jestem wypoczęta, wtedy ten bałagan bardziej widzę i wtedy się biorę za sprzątanie. I dla mnie w jakiś sposób takie, wiecie, ja rozumiem, że trzeba posprzątać powiedzmy raz na tydzień, raz na ileś, tak jak widzicie tu w tej moim zakątku. Przecież te kwiatki co kawałek, jakiś listek spada. No przynajmniej raz na tydzień <clears throat> trzeba poodkurzać kąty, poprzecierać. Ale jak idę do pracy i przyjdę na przykład zmęczona, to kochani, wcale nie jest to tak, że ja zaraz tu wszystko rzucam, mimo że jestem zmęczona i biorę się za sprzątanie. Nie. Ja mówię o sobie. Ja nie chcę mówić, jacy są inni, bo w sumie to skąd ja mogę wiedzieć, jacy są inni? No jest jakaś tam obserwacja. Ale jak ktoś jest w domu i siedzi w domu, może zacznę malować, nie? Jak już tak z wami rozmawiam. I jak ktoś siedzi w domu i w sumie szuka obowiązku, szuka zajęcia, no to sprząta. Codziennie sprząta, dwa razy dziennie sprząta. Kochani, i bardzo dobrze, no każdy w sumie to jest każdego wolny wybór. Zobaczcie, w zależności co maluję, czy tło, czy jakieś tam kreski, czy płatki, no to tych pędzli mam różnych, ale jest tak oczywiście, że lubię na przykład ten zaokrąglony. Go po prostu lubię. Dobra, kochani, to teraz tak trochę w tym pomarańczem może. O, taki tu pomarańcz. Ostatnio malowałam słoneczniki. No to teraz mam etap kosmosu. Kosmos to są takie kwiaty, tak się nazywają, kosmosy. I to są kwiaty <clears throat> z mojego ogródka. Bardzo je lubię.
No i kochani, wracając jeszcze do tych obowiązków. No i tak z tym sprzątaniem, to tak jest, posłuchajcie, tak. Ale na przykład w pracy to dla mnie stanowisko pracy, no to na koniec dnia musi być posprzątane. Czyli zobaczcie, budujemy w sobie, no tak w sumie dla siebie, taki obowiązek. Czyli kiedyś to jeszcze, posłuchajcie, w ramach obowiązków to uczyli nas, prawda, w szkole na religii, żeby jeszcze mówić pacierz, no to codziennie rano, wieczorem. Chociaż powiem wam, że na przykład starsze osoby, moja mama, no i oczywiście wszystkie tam ciotki, no to starsze pokolenie, no to takie było bardzo kościółkowe. I tu też nie chcę oceniać, no mogę wspominać tak, modliła się na różańcu, mówiła pacierze, ale to jeżeli już mówimy o tych ludkach, którzy są, o ludziach, którzy są emerytami, mają na to czas, to lubią, to im się podoba, kochani, ja nie mam nic przeciwko. To każdy jak ma chęć, oczywiście to może się modlić, medytować, kontemplować, a może biega, a może jeździ rowerem i wtedy to też jest odpoczynek, bo w sumie chodzi o to, w takich sytuacjach właśnie w jakach modlitwie, żeby tak odciąć się od tej rzeczywistości, żeby się skupić i żeby odciąć się od tych wszystkich problemów i wtedy, gdy ten człowiek tak się modli, to tak swoją drogą też te łaski, trzeba się modlić oczywiście zresztą. No dobrze, ale to powiem tak, to nie na ten temat dzisiejsze nasze spotkanie. Okej, dobra, posłuchajcie. O, i widzicie, no, położyłam pomarańczowe płatki. No i teraz muszą wyschnąć, żeby było tak ładnie. Czy mam jeszcze gdzieś pomarańczowe? Nie, nie mam. No to okej, pędzel odstawiamy, do wody moczymy. <clears throat> I teraz tak, zobaczcie. W szkole mamy obowiązek, w pracy mamy obowiązek. W ogóle praca, jak ktoś podpisuje umowę o pracę, to pracodawca, pamiętamy, pracodawca ma obowiązek dać ci tą pracę, dać zajęcie. No bo jeżeli on nie ma, no to jak ty możesz pracować? Ty przychodzisz i jesteś w dyspozycji, prawda? I teraz zobaczcie, jak bardzo, jak się zmienia ten nasz świat i nagle się okazuje, bo wysłuchałam gdzieś jakąś tam, może powiem paniusie, ja nie mam TikToka, no Instagram mam, ale tam rzadko na nim, tak powiem, bywam. Ale gdzieś tam na TikToku, bo to akurat oglądałam na YouTubie, jak ktoś skomentował, że jak to jest. Babeczka mówi o sobie, jej płacą za to, że ona jest. I tak sobie pomyślałam, aha, to teraz jest takie modne, że płacą, bo już tylko, że jest. No tak, muszę się z nią zgodzić, że jak była dziecko, no to w sumie rodzice kupują, płacą, zarabiają po to, żeby to dziecko miało co jeść, miało się w co ubrać, mogło pójść do szkoły, czyli miało książki, prawda, wysyła na jakieś kursy. Tak, płaci.
Bo to dziecko jest, no przecież no płaci, no przecież jak człowiek po to pracuje i zarabia, żeby mieć na to czy na tamto, w sumie na wszystko. No ale gdy już jest panna i lat ma prawie 30, no to żeby tak ktoś się trafił, żeby tak tylko płacił jej za to, że ona jest, kochani, to jest taka księżniczka, która uważa siebie za księżniczkę. Oczywiście to jest moje prywatne zdanie, tylko zapomniała o jednym. Prawdziwa księżniczka to ma zamek, rodziców króla i królową, pieniędzy, służby, ale to nie jest tak, że ona tylko leży i pachnie i w ogóle, nie? Tylko też jeszcze ma pojęcie o tym wszystkim. Jak zarządzić ludźmi, kochani, także jak ileś osób jest w domu, w sensie tej służby, no bo ma zamek, ma służbę, to trzeba mieć pojęcie o tym. A to nie jest taka księżniczka, dla mnie przynajmniej, jak to była księżniczka Ksenia, nie? <laughs> A, była Arabela i Ksenia w tej bajce, nie? No i to ona to tylko teraz walczy z całym światem. No właśnie, te drogi nam się gdzieś rozjechały, ale wracając do obowiązków, kochani, no mamy obowiązek, spotykamy drugą osobę, jesteśmy razem, przychodzi na świat dziecko, no dziecko to też jest obowiązek, ale ja przepraszam was. Jak tutaj w Niemczech powiem, o, nie wiem jak w Polsce, nie wypowiadam się, może powiecie w komentarzach, napiszecie. Tutaj się spotkałam bardzo z wieloma osobami, młodzi ludzie mają kota albo psa. Kochani, ja nie mam nic przeciwko kotu ani psu. Sama bardzo lubię. Jakbym miała tylko możliwość, to bym miała i psa, <laughs> a takiego Rottweilera nie za czystej rasy, to tak, jeszcze kiedyś będę miała. Koty też lubię, ale chodzi o to, że no i to jest obowiązek, bo to chcę powiedzieć. Koty i psy to też jest obowiązek. I nagle się okazuje, kochani, że tak, no dzieci nie ma, bo obowiązek, ale ma się kota. Jak się ma kota jednego, to już później są trzy, no bo co to, jak się kupuje dla kota, no chodzi się koło kota, bo przecież kot nie wychodzi z domu, no to ten kot się też załatwia w domu, to trzeba też o tą kuwetę dbać. Kochani, to wcale to też nie jest takie proste, nie? No tak. I zobaczcie, mamy dookoła nas obowiązki, a teraz się jakiś taki, nie powiem, że to się moda zrobiła, tylko takie są czasem trendy, że o, tu się płaci i się w sumie nic nie wymaga. Nie może się płacić, musi się płacić. I ja nie wiem, czy to jest już takie skrzywienie, jakieś takie, no ja to zauważam, że jest skrzywienie pokoleniowe, bo była ona, czy on są w związku ileś lat, ale dzieci to po co? Ale gdy doszła do 40, to nagle się okazało, że hura, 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 ojej, jeszcze w ciąży trzeba być, żeby mieć dziecko. Ale kochani, ja wam powiem tak, z mojej perspektywy, jak człowiek jest młodszy, to łatwiej sobie radzi z tym dzieckiem. No taki poważny rodzic, no mój tata, miał, no mama była dużo młodsza, ale mój tata miał 45 lat, jak się ja urodziłam. I powiem wam, że tak co mnie kiedyś zabolało jako dziecko, jak ktoś się zapytał, czy to jest twój dziadziuś. Wiecie, jaka ja byłam oburzona na tę osobę, która się spytała, no mnie, tam gdzieś byłam na spacerze z moim tatą, że to jest mój dziadziuś. No dziadziuś, ja dziadka nie miałam żadnego. No człowiek rodziców też nie wybiera, chociaż podobno <laughs> jak jest reinkarnacja, to właśnie w reinkarnacji się wybiera. I nagle się okazuje, zobaczcie, że spójrzcie na to właśnie z tej strony. Ja nie twierdzę, czy jest, czy nie ma. Tylko jeżeli by była, no to tak właśnie, jakby się okazało nagle, że to my dokonaliśmy wyboru. Ale dlaczego? Dlatego, żeby nas określony typ rodzica ukształtował nasz charakter, bo każdy z nas ma inny ten charakter. I powiem wam, że to jest w sumie najpiękniejsze chyba w nas ludziach, że każdy z nas jest inny. Chociaż typy ludzkie są podobne. Typy ludzkie są podobne. Podobne i jakiś taki typ to się podobnie zachowuje, ale w ogóle ludzie czasem są do siebie podobni. <laughs> To też tak bywa. Także myślę, że to nawet w psychologii jak jest, to no nie myślę, tylko tak jest, że to są określone, no dlaczego mówimy, jest ekstrawertyk i intrawertyk. No są ludzie, którzy lubią z ludźmi i są ludzie, którzy na przykład lubią z cyferkami. Czy na przykład informatyk, on lubi tam, tutaj to i to i taki właśnie i się rozdziela. Ale to właśnie o to chodzi, że no nie mogą być wszystkie tutaj, posłuchajcie, no tańczyć w balecie. No nie dość, że nie lubią, to i nie umią, nie umieją, ojej, nie umieją. No nie umieją, bo tam jest naprawdę sztuka. Teraz zobaczcie, cokolwiek. Ja się ćwiczę. No i teraz tak, jak się ćwiczymy, no to ćwiczymy, robimy stale pewne rzeczy, czyli budujemy. Bo po co się ćwiczę? Po to, żeby się dobrze czuć. No a jak, nie wiem, sportowiec czy taka baletnica, no to kochanie, to po to trenuję. Po to, żeby to już tak pokazać się z tej najpiękniejszej strony, żeby zatańczyć przed ten balet, no Dziadek do orzechów, no to posłuchajcie, no żeby to zatańczyć, czy Jezioro Łabędzie, no kochanie, no to jest naprawdę przyjemność oglądania, jak to wszystko płynie, to połączenie baletu, no ta muzyka i ten balet i ten taniec, prawda? To jest piękne. Ale zobaczcie, wszędzie, bo już zaczynam odpływać z tym <laughs> Jeziorem Łabędziem. Kochani, chodzi mi o to, że wszędzie mamy w życiu obowiązek. I teraz tak, mamy małżeństwo i są obowiązki w małżeństwie, ale kiedyś to tak było, że to pan to musiał to, a ona musiała to. Kochani, jak się pracuje, to się obowiązkami wymieniamy, ustalamy sobie, rozmawiamy. To nie jest tak, że o, tu zmusili mnie. Zmusili mnie do ślubu i ja mam obowiązki. Nie, nie, ale chodzi o to, że jak się ludzie dobierają, to po to, no żeby się wspierali. No bo co to jest za małżeństwo, co to jest za związek, jak się nie wspiera? No kochani, no bo on miał kochankę, a ona to co? No właśnie.
No, a gdzie ona była w tym czasie? No to jak zapomniała, że brała ślub po to, żeby być z tym mężem razem, no to może trzeba było nie brać tego ślubu, może trzeba było odpowiedzieć, ja nie lubię, kochani, nie każdy lubi, jeden lubi to, drugi lubi tamto, ale jak nie lubisz, no to wybierz sobie taką formę życia, żeby ci pasowało. To nie ma teraz takich czasów, że się zmusza, że przyjeżdżają swaci i ci swatają, bo musisz wyjść za mąż. Tylko chodzi o to, żeby dobrać, spotkać osobę, żeby się z nią wspierać. To tak samo w pracy, w zespole, gdziekolwiek, a właśnie i w balecie, gdziekolwiek budujemy sobie te relacje i się wspieramy. I kochani, to jest to, ja nagrywam, wy piszecie, a u mnie to, to, a ja to, to. Tak, bo się wspieramy. Albo ktoś mówi, a ja to tam byłam chora, no właśnie, albo jestem chora, to ja bym chciała, żebyście mnie wsparli. Bardzo proszę, wysyłamy dobrą energię do ciebie. Zobaczcie, żebyśmy się wspierali. No i teraz tak, dlaczego mówię o tych obowiązkach? Dlatego, że widzę czasem, jaki jest problem, bo ktoś właśnie się obudził w tym życiu, ma już 30 lat, no i to jak to on ma chodzić do pracy? O tak, taki najpiękniejszy przykład. No nie będzie chodził do pracy, bo on jest zmęczony życiem, bo 26 lat ma. No nie będzie, no bo on ma w domu komputerek i będzie siedział na komputerku. No będzie może i siedział i grał w tym sensie, nie? Siedział, bo są gry, bo są... Kochani, no to tak samo, no to i teraz jest pytanie, no dobrze, no mama żyje, mama utrzymuje, ugotuje, on z mamą mieszka. No ale pewnego dnia mama odchodzi na tamten świat. No i co? I ratunku ludzie, no ratunku, bo przecież, no ja bym chciał coś jeść. No tak. A gdzie była ta mama? Także kochani, z tą miłością rodzicielską ona jest bardzo dobra i potrzebna, ale do momentu. No teraz jest pytanie, czy mnie uczyli obowiązków? No na pewno. No bo tak, chodziłam do szkoły, lekcje odrabiałam, chociaż posłuchajcie, ja do szkoły zawsze chętnie chodziłam. <laughs> Zawsze mi się szkoła podobała, ale mnie się wydaje, że to nie tak jako szkoła, jako budynek, tylko jako spotkanie innych osób, prawda? <laughs> To moja ciotka powiedziała, że jak to, ona już ma marginesy zrobione. Jak szłam z podstawówki do liceum, a ciotka akurat uczyła w liceum ekonomicznym. No w ogóle miałam iść do tego liceum ekonomicznego, ale jak usłyszałam, że ciotka będzie mnie tutaj szpiegować, zresztą sama powiedziała przy mnie do mojej mamy, że ona tu Madzie przypilnuje, nie wiem co miała mnie, w czym miała mnie pilnować, a ja sobie pomyślałam, a ja tam przypilnuję się sama. <laughs> Także poszłam do innego, do liceum ogólnokształcącego, żeby nie do ciotki. Ale chodzi mi o to, że zobaczcie, i to właśnie ta ciotka mówiła do mojej mamy, tak, to ona jeszcze nie spotkała takiej uczennicy, że jest czerwiec, lipiec, od września do szkoły, a ona już ma marginesy w zeszycie zrobione, bo kochani, dla tych, co nie wiedzą, teraz są zeszyty z marginesami. Kiedyś się kupowało bez marginesów i sobie trzeba było linijeczką i rysować te marginesy. Linijkę do ręki i rysujemy. Jeden zeszyt, drugi, trzeci. No trzeba było marginesy narysować.
Kochani, także tak, powiem Wam, jakie są wnioski moje? Czy warto się uczyć obowiązku? Kochani, nauka to jest obowiązek. Ja powiem tak, na pewno warto się uczyć, tylko też, żeby to nie było tak, no kochani, no, żeby to było dostosowane do wieku, żeby nie przeginać. No, słuchajcie, przegięcie to w żadnym wypadku nie jest dobre, nie? Czy jest za dużo tego, czy za tego. Tylko tak jak teraz <clears throat> obserwuję. No coż to jest za wolność? No wolność, bo robisz co chcesz. No tak, robisz co chcesz. Tylko teraz pytanie, jak długo? A później się budzisz i mówisz, no to co ja robiłem do tej pory? Gdzie ja byłem? No w tej wolności. Także kochani, uświadommy sobie czasem, czym jest ta wolność w tych naszych obowiązkach. A jak teraz jest pytanie, a jak mamy za dużo? No to teraz jest pytanie, jak masz za dużo obowiązków, to może sobie zrób listę i zapisz, mam to, to, to. A gdzie masz przyjemności, odpoczynek i relaks, to tu i tu. A gdy nagle się okaże na tej liście, tu w naszym spisie, że za dużo mamy już tego relaksu, no to może powiem tak, pora się wziąć za obowiązki. <laughs> Kochani, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Już się za Wami stęskniłam. Polecam. Polecam sok z marchwi i z buraków. Kochani, ten sok samej marchwi, a teraz dołożyłam jeszcze burak. On mi daje jakąś taką siłę. Widocznie jest coś, co jest mi potrzebne w organizmie. Nie żadnych suplementów, to ja to tak może kiedyś coś czasem biorę, ale staram się urozmaicać jedzeniem. Ok. Kochani, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję, że jesteście ze mną. O, zobaczcie. Wam tylko nie pokazałam, bo tak. Także widzicie, teraz zrobiłam w pomarańczu. Za chwilę wezmę białą farbę i poprawię tutaj te białe, żeby ich było widać, bo one są takie blade. Także no tak myślę, że ze 3 razy. Później będę robiła środeczki, a później się będę zastanawiała, jaki jeszcze rzucik zrobić. No bo tak, środeczki jeszcze będą żółte, w jakiej tonacji i już można powiedzieć prawie te moje kosmosy są gotowe. Pa, do zobaczenia.